Dobra, właśnie ubieram się w strój zabezpieczający, w kombinezon. To jest bardzo ważne, przy, jeśli walczymy z szerszeniami. Słuchajcie, w tych, w tych tubach czarnych gniazdo zrobiły sobie szerszenie. Teraz tego nie widać, ale ja Wam pokażę za chwilę, jak tylko ubiorę strój, bo wylatują i nie chcę, żeby mnie ugryzły, bo jednak szerszeń to zawsze szerszeń. Dobra, za chwilę podejdziemy do tych tub, przebrany w strój i zobaczymy, jak to wygląda. O, latają strażnicy, nie chcę tutaj ryzykować. Zabezpieczenie jest bardzo ważne, pamiętajcie. Przy szerszeniach podwójny system zamykania. Mamy tutaj zamek błyskawiczny. Dobra, i teraz jeszcze rękawice, bo nie widzieliście, jak wyglądają rękawice. Rękawice i w środku jeszcze gumowa rękawica. Ta rękawica jest skórzana, praktycznie takie, takie jak spawalnicze. Dobra, idziemy zobaczyć, co one tutaj mają w środku. A, ładny domek. Lata strażnik koło mnie. Latają ładnie. Zobaczcie. Dobra. Nie ma co, bo za chwilę będzie zbiego, zbiegowisko wielkie. Dobra. Bo niepotrzebnie je płoszymy. Chcę, żebyście widzieli, jakie są kolosy, bo są naprawdę konkretne. Działamy chemicznie. Słuchajcie, gorąco jest, jak nie wiem, w Poznaniu, a ja muszę mieć ubrany ten strój. Są głęboko schowane w tej tubie, w związku z tym nie będę nic wydziwiał, nic kombinował. Po prostu zatruję całe gniazdo. Zatruję chemicznie.
Już generalnie po wszystkim. Za chwilę będą przylatywać jeszcze te, które są w drodze, ale już nie mają tutaj co szukać. Dobra, idziemy zdjąć tą rolkę, zobaczymy, co jest w środku. Dobra, zobaczcie. Tu jest królowa, a obok to robotnice. Królowa jest dużo większa. I tak to wygląda. A tu przylatują jeszcze. A tu mamy zlikwidowane gniazdo.
Ok. I tuba już jest pusta, w środku bezpieczna. Dobra, kończymy.